Sorry, wiesz, gdzie jest może toaleta?
Chyba tam.
Abyś popilnował mi laptopa, jakbym poszedł? Tak? To tutaj położę. Tu położę go. E. Dzięki, że popilnowaliście. Nie masz laptopa?
Właśnie, stary, o co chodzi?
Ale z czym?
Siedziałem tutaj, ty położyłeś tego laptopa tu, nie?
No.
Siedzę i kilka sekund potem, jak ty poszedłeś, widzę, że tego laptopa nie ma i jakiś gościu z Irokezem, stary, jest kurwa tam i biegnie z tym.
Ja pierdolę.
Człowieku, ja, pos- ja podleciałem za nim, ale kurwa już go tam zgubiłem. Ja stary teraz nie wiem, co ja mam robić, nie?
Ej, kurwa.
Co?
Powolutku. Przyszedł kolega, zostawił torbę z laptopem, tak?
Tak?
No. Coś tu kombinujecie.
A no, to mój kolega, to mój kolega.
No nie wydaje mi się, poczekam aż on wróci.
Tak, to jest y, Wojtek.
Poczekam, aż kolega wróci, dobra?
No serio.
A możemy poczekać, aż kolega wróci?
No nie za bardzo, bo nam się śpieszy.
No to nie wiem, tu macie problem. Dzwonię na dziewięć dziewięć siedem.
Siema, tu Maciek z Rokez T V. Jeżeli podobał Ci się nasz filmik, to subskrybuj nasz kanał, klikając tutaj. Jeżeli chcesz zobaczyć jakiś z naszych poprzednich filmików, kliknij tu lub tu. Nie zapomnij polubić nas na Facebooku. Do zobaczenia następnym razem.